Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak wyłączyć automatyczne odnawianie subskrypcji Norton 360 oraz gdzie możesz usunąć dane swojej karty płatniczej. W pierwszej kolejności zaloguj się na swoje konto Norton. Po zalogowaniu najedź kursorem na swój login w prawym górnym rogu ekranu i wybierz Zarządzanie subskrypcjami. Po prawej stronie od nazwy Twojej licencji znajdziesz informację dotyczącą automatycznych odnowień. Kliknij Anuluj odnawianie subskrypcji i podążaj za wyświetlanymi komunikatami. Pamiętaj, że w tym procesie nie anulujesz całkowicie swojej usługi, a jedynie wyłączysz możliwość automatycznego pobierania środków z Twojego konta pod koniec trwania subskrypcji. Zatwierdź swoją decyzję, klikając Anuluj odnowienie. Na sam koniec kliknij Zamknij. Kiedy masz już wyłączone automatyczne odnawianie subskrypcji, możesz usunąć dane swojej karty płatniczej z konta Norton. W tym celu przejdź do zakładki Dane rozliczeniowe i kliknij ikonę kosza pod numerem karty. Zatwierdź wybór, klikając Usuń. Pamiętaj, że w każdej chwili możesz włączyć automatyczne odnawianie swojej usługi i dodać ponownie dane dotyczące płatności. Jeśli szukasz ochrony antywirusowej na swoje urządzenia, odwiedź stronę home.pl i sprawdź antywirusa na komputery i smartfony Norton 360. Link znajdziesz w opisie.